Witam wszystkich na kanale Na Własnej Skórze. Z tej strony dla Was będzie mówił Bourbon, a dzisiaj robimy unboxing GoPro Max. GoPro Maxa kupiłem na stronie GoHero. Przyszedł, jak zadzwonili do mnie 24 czy 25, od razu otrzymałem kurierem. Kosztował 2499 zł. Nie ma co dłużej obijać, tylko otwieramy go, nie? Jak zwykle standardowe pudełko GoPro. Miałem 7, jest bardzo podobnie zapakowane. To jest to co mamy w środku. Teraz będziemy to wszystko oglądać. No i sama kamerka. Cięła się z kadru. No i proszę, tak wygląda nasza kamerka. Dość spora. Ale mówią, że Fusion był większy, także nie ma co narzekać. No to standardowy clips od GoPro. Ładnie ogumiona. Powinno być spoko. Dobrze. Teraz zobaczmy, co jest jeszcze w pudełku. Ło! Tu się posypały jakieś dekturki. Pomoc. Po polsku. GoPro Plus. Na próbę. Jo, na próbę. W razie uszkodzenia kamery. Dobra, co my tutaj mamy? No i proszę, na początku standardowe naklejki. Ech, co mamy? Instrukcja. Nikt nawet z tego nie skorzysta. No i to są te dodatki, co do tej kamery pododawali. Mamy ten, osłony. Ja myślałem, że są takie na wodę, a to są po prostu takie na kurz. Na kamyczki, żeby nie uderzały bezpośrednio w obiektywy.
Może... A, to w takim woreczku jeszcze. A, i tu schowane. Patrzcie, jakie sprytne. Woreczek. I jeszcze w tym woreczku są takie małe no, przegródki na te osłonki. Dobra, zobaczmy je. Jedna i druga. Jeszcze są zabezpieczone folijką, żeby się nie porysowały. Ładne logo GoPro. Fajny woreczek. A nie, myślałem, że są dwie takie. Dobrze, odłóżmy. No zaraz przymierzymy. Zobaczmy, co tam mamy dalej, żeby film nie był jakiś półgodzinny. Proszę. Stalowy przylepiec, ten będzie na takie okrągłe powierzchnie. A nie ma tego na płaskie, a tylko jeden dalej. Kabelek do ładowania i do podłączenia do kompa USB typu C. Bateryjka. To jest taka dłuższa, ona ma 1660, zaraz zobaczę dokładnie. A nie, 1600. 1600 to jest, tam było napisane, godzina coś chyba nagrywałem? Nie. Tamten miał 85 minut, a tu było 115 minut. Niby na tej bateryjce. Zobaczymy. Dobrze. I z pudełka już to będzie wszystko. Prócz tych jeszcze osłonek na obiektywy, tylko nie tych półokrągłych. O. Czyli pewnie chodziło o to, że jak przenosimy w tym woreczku, to zakładamy tak. Pewnie, to przymierzmy od razu. A, tutaj trzeba jeszcze to odpiąć, zapomniałem. Pewnie chodzi o to, żeby to przenosić tak w woreczku i jeszcze są te fajne przegródki na te osłonki. To pewnie już jak lecimy w teren, te tylko zakładamy, a te schowamy z powrotem. Tak mi się wydaje. No i tutaj jest wszystko, nie? Z pudełka. No, to jest otwarcie. Trochę inne, bo większe. O, na czerwono, to pewnie wtedy możemy otwierać. Miejsce na bateryjkę. No to już ją włóżmy. No to będzie tak.
A, nie, źle to zrobiłem. A, trzeba dopchnąć. I wtedy zamykamy. A, to jest jeszcze takie zabezpieczenie, żeby się nie otworzyło. No i spoko. No i chciał ściągnąć tą zasłonkę. W sumie to mi przeszkadza teraz. O, ale to siedzi ciasno. On ma tak siedzieć, nie? O, dobra. Dobrze. I odrywamy. Lepsze uczucie. To przylepmy. Tamtego żółwia też miałem z siódemki. Przez gdzieś naklejonego. No co? Dobra, odpalmy. Zobaczmy. Pewnie trzeba będzie wszystko poustawiać. A jednak nie. Nie ma polskiego, jak zwykle. Ale to płynnie chodzi po tych siódemki. No to jest standardowo angielski. No i włącz na początek. No i tutaj trzeba już apkę. No to już na inny filmik, nie? Żeby to podłączać. To na razie wszystkim. Siema. Żegnam was, Bourbon.